Nasza jedenastka wszechczasów.
Czas na Oranje.
Witamy wszystkich serdecznie na kanale Piłkarzyki.
Cześć.
Kolejny odcinek naszej jedenastki wszechczasów, który pojawia się zamiast wrażeń z Euro 2020. Przenosimy się do Holandii. Zanim jednak zaczniemy zajmować się poszczególnymi pozycjami, będziemy je losować z tej oto miski. Krzywy, przypomnij?
O wszystkich linkach w opisie. Tam m.in. Instagram, grupa na fejsie, możliwość wspierania nas, no i zachęcamy również do subskrybowania, jeżeli tego jeszcze nie robicie, a zbliżamy się do 100 tysięcy, więc pomóżcie kierowniku.
Byłoby miło. No i dobra, na sam początek krótkie wytłumaczenie.
Tak.
Zdecydowaliśmy się na formację 3-5-2. Początkowo myśleliśmy o nieco większej liczbie obrońców z Krzywym, ale uznaliśmy, że w imię totalnego futbolu postaramy się wcisnąć to, co się da do wszystkich formacji, które mają styczność z ofensywą.
Mhm. Tak.
Więc tutaj tych trzech obrońców w formie takiego rygla oddelegowaliśmy do obowiązków defensywnych.
Tak.
Z przodu jest pięciu pomocników, jeden ofensywny, taki trequartista, wolny elektron, no i dwóch napastników. Zresztą sami zobaczycie, wyjdzie w praniu.
Mhm. To co? Ja zawsze zaczynam, to tym razem również zacznę.
Aha, myślałem, że tym razem mi pozwolisz zacząć, no ale dobra, dawaj.
<laughs> Dobra, zobaczmy, kto tam jest.
Zaskoczyłeś mnie.
Środkowy obrońca, 1 z 3. I ja tutaj postawię na Franka de Boera. Holender, który jako pierwszy przekroczył barierę 100 spotkań w reprezentacji Holandii. Ostatecznie został przegoniony przez jeszcze dwóch innych graczy, jakim jest m.in. Sneijder oraz Van der Sar. Wiadomo, jest aktualnie trzeci, a ostatecznie miał ich 112 tych występów. Obrońca, który idealnie się wpasowywał w football totalny, ponieważ był bardzo szybki, zwinny, potrafił idealnie wyprowadzać piłkę, co jest bardzo ważne w tym systemie gry.
Ho, ho. Oj, ta długa laga.
Tak właśnie, może to jak już zacząłeś, to powiedz, o co ci chodzi.
Uuu. A nie, no Krzywy specjalnie mi to zostawił, dlatego że piłka wylądowała wtedy na stopie Dennisa Bergkampa. Po pięknym zagraniu Franka de Boera z linii obrony przeleciała nad całym stadionem, Denis zgasił i strzelił.
Tak.
No, w sposób godny zapamiętania. Zresztą do dzisiaj to jest chyba jeden z tych najbardziej ikonicznych momentów Mistrzostw Świata.
Mhm.
Przez wielu wspominany.
Tak, tak.
A ty chciałeś na pewno powiedzieć o kapitańskich obowiązkach de Boera.
Tak, kapitańskie obowiązki, które pełnił dość długo. Był kapitanem tej
Niespełnionej drużyny 98.
tak niespełnionej, chciałem powiedzieć, generacji 98 roku mniej więcej, która miała bardzo sporo talentów, a niestety nic nie osiągnęła. Niestety takie było. No to co?
Spóźnił się, a mógłby spokojnie załapać się na wygranie tego jednego cennego trofeum, gdyby się troszeczkę wcześniej do reprezentacji załapał, bo na pewno na to Frank de Boer zasłużył.
Właśnie. No 2 lata wcześniej jakby zaczął grać. Tak.
No dobra, lecimy dalej. Kogo my tutaj będziemy mieli?
Zobaczmy. Środkowy pomocnik. No i ja postawię tutaj na Ruuda Gullita, na piłkarza, który tak naprawdę mógłby być wciśnięty w każdą z pozycji, którą dzisiaj obstawiamy poza bramkarzem, bo tam nie grał, chociaż i
Jeden z dwóch. Tak, zdecydowanie. Też dałby sobie radę.
tak spostrzegawczy zauważyliby, że jego warunki fizyczne pozwoliłyby na umiejscowienie na tej pozycji i takie podobieństwo do na przykład René Higuity <laughs> z tymi włosami, tylko Ruud Gullit oczywiście z dreadami nam się w zdecydowanie większym stopniu kojarzy.
No właśnie, właśnie.
Piłkarz, którego przede wszystkim trzeba pamiętać pod kątem indywidualnym ze względu na złotą piłkę w roku 1987, a więc rok przed sięgnięciem z opaską kapitańską na ramieniu po Mistrzostwo Europy z Holendrami, Ruud Gullit sięgnął po to wyróżnienie indywidualne. Tak jak już powiedziałem i zauważyłem, ta jego wieloaspektowość nie pozwala scharakteryzować go w takich krótkich, szybkich zdaniach, bo to był piłkarz naprawdę niesamowicie ciekawy. Ambasador holenderskiej piłki w różnych miejscach.
Mhm.
W Anglii, we Włoszech, gdzie chociażby tworzył ten magiczny tercet trzech piłkarzy z Frankiem Rijkaardem i z Marco van Bastenem.
Tak.
No i przede wszystkim także autor tej bardzo cennej dla wszystkich Holendrów bramki w 88 ze Związkiem Radzieckim, z Sowietami w finale.
W finale.
To on otworzył wynik, który ostatecznie zamknął się nam po pewnej bramce, do której jeszcze będziemy nawiązywać.
Piękna bramka z główki.
No i przede wszystkim to jest też ten ktoś, kto dokłada jedną z 7 złotych piłek, które się dzisiaj pojawią, ale już więcej nic nie mówimy, bo wyjdzie to jeszcze przy następnych piłkarzach.
Tak. Tak jest. Ok, lecimy dalej. Tam jest lewy pomocnik. I tutaj stawiamy na Gio van Bronckhorsta. Ktoś, kto raczej jest kojarzony z lewą obroną, ale my tutaj go usadowiliśmy na takiej pozycji troszeczkę lewego wahadełka.
Wyższej. Chociaż miał takie epizody też. Miał takie epizody wyżej podłączone.
Tak, tak. Więc na pewno by sobie poradził na tej lewej pomocy, bo był to niesamowicie wszechstronny piłkarz, kapitan z 2010 roku, kiedy właśnie to on, chociaż nie do końca on, bo jeszcze powiemy pewnie o jednej postaci, która tak naprawdę doprowadziła w tamtym roku Holandię do finału Mistrzostw Świata, ale on pomógł chociażby słynnym golem. Według mnie jeden z najpiękniejszych goli kiedykolwiek strzelony.
Oj, tak.
Na tym turnieju został wskazany jako, ta bramka została wskazana jako druga najpiękniejsza. Chodzi oczywiście o strzał, który otworzył wynik meczu półfinałowego z Urugwajem.
Piękne uderzenie. Kurde, taka bomba z dystansu.
Cudowne.
To też pokazuje, że Gio potrafił to robić, więc warto wspomnieć też o pewnego rodzaju związku z Barceloną.
Tak.
Gdzieś to też się w przypadku reprezentacji Holandii wybija.
Tak, właśnie, właśnie. Mhm. No i 106 występów na koncie, tak więc to też świadczy o doświadczeniu w reprezentacji.
Dokładnie. W Arsenalu też epizodzik zaliczył, więc specjalne serce w serduchu ma.
Właśnie, no.
Dobra, lecimy dalej.
Tak jest.
Po Gio przyjdzie czas na Napastnika. I będzie to u mnie przynajmniej Marco van Basten. Piłkarz, który gdyby nie kontuzje, na pewno statystyki by miał zdecydowanie bardziej imponujące. Zarówno na gruncie klubowym, jak i reprezentacyjnym.
Mhm. No właśnie.
Marco van Basten to jest też piłkarz, który przecież sięgał trzykrotnie po złotą piłkę, więc już cztery nam się łącznie, sumarycznie zebrały, dodając tą Ruuda Gullita.
Już mamy 4.
Kolejny z tych ambasadorów, który przecież wylądował w Milanie, tam mógł osiągnąć zdecydowanie więcej. Autor tej drugiej bramki właśnie w finale Mistrzostw Europy z Sowietami.
Cudowna bramka.
Cudowne uderzenie z woleja. Tak, przychylam się zdecydowanie do tego zdania. No i Marco van Basten też przez wielu komentatorów, przez wielu ekspertów uważany jest za tego wybitnego napastnika, którego chyba nikt nie był w stanie nigdy w reprezentacji Holandii przebić. Owszem, zdarzały się takie postaci, jak pewien pan, o którym jeszcze będzie mowa, zdarzały się wybitne osobistości, które pominęliśmy w tej jedenastce, jak na przykład Dennis Bergkamp, no ale Marco van Basten rzeczywiście, gdyby był zdrowy, to po wszystkich recenzjach, które czytaliśmy, po wszystkich książkach, po wszystkich relacjach, byłby w stanie zasłużyć na miano tej wybitnej, szlachetnej postaci w holenderskim futbolu.
Mhm. Mhm.
Zresztą dowodził też reprezentacją później, co też o czymś świadczy.
Właśnie, właśnie. No, Holandia pod jego rządami w 2008 roku gra cudowny turniej. Niestety Rosja to wszystko zakończyła wtedy.
No i ten okres dominacji pod koniec lat 80., 90. z tymi dwoma złotymi piłkami pod rząd.
Tak. Dobra, zobaczmy.
Z rzędu w zasadzie. Bez rusycyzmów tutaj, bo nie lubili się z Sowietami.
Drugi środkowy obrońca. Ja tutaj postawię na pewnego pana, który jest bardzo mocno związany z tą reprezentacją NATO. Dlaczego? Ponieważ ją trenuje. Chodzi oczywiście o Koemana, byłego trenera chociażby Evertonu. 78 występów na jego koncie. Ktoś, kto również doskonale się wpisuje w ten schemat, inaczej, miał te umiejętności, które były potrzebne do gry futbolem ofensywnym, totalnym, przepraszam, o to mi chodziło, ponieważ ustawiamy go na środkowym obrońcy, ale również sobie równie doskonale dawał radę na środkowym pomocniku, SPD dokładniej, więc idealny taki pivot, który z tyłu ma te umiejętności pozwalające na doskonałe wyprowadzanie piłki, no i oczywiście
Wspominaliśmy z Krzywym przed nagrywaniem tego materiału, bo tak dopowiem a propos tych naszych pogaduszek przed tworzeniem materiału, o tym trafieniu z Sampdorią w pucharze.
tak, z rzutu wolnego. Jak w barwach Barcelony również dużo dobrych spotkań rozegrał.
Tak.
Ktoś, kto przecież też w 1988 roku zdobywał to Mistrzostwo Europy, więc musiał się tutaj znaleźć.
Fighter, który antagonizował jeszcze bardziej stosunki z Niemcami.
Tak, i miał fryzurę dopasowaną do koloru koszulki.
<laughs> Tak, to jest mem. To jest mem, który generuje coraz to nowsze pomysły, są naprawdę różnorodne w tej kwestii.
Dobra, lecimy dalej i jest to kolejny środkowy pomocnik. Powiem tak, początkowo mieliśmy w ogóle taki koncept, żeby postawić na kogoś bardziej defensywnego, bo naprawdę tych talentów w tym kontekście było bardzo dużo.
Mhm. Mhm.
Seedorf, Davids, Van Bommel, którego ja osobiście bardzo cenię, no ale nie sposób nie oddać hołdu Wesleyowi Sneijderowi. 134 spotkania. Ktoś niesamowity pod tym kątem, najwięcej wyprzedził Edwina van der Sara, który swego czasu był tym jakby osobą, która jako pierwsza osiągnęła 130 i miała tyle na liczniku występów reprezentacyjnych.
Najwięcej. Mhm.
Ktoś pokrzywdzony też przez życie i przez ludzi selekcjonujących najlepszych piłkarzy do plebiscytu Złotej Piłki. W 2010 roku wielu, naprawdę wielu ludzi związanych z piłką nożną podkreślało, że to Wesley Sneijder powinien sięgnąć po tę nagrodę.
Mhm.
Sięgnął po nią Lionel Messi, a przecież Sneijder ciągnął wózek z napisem Inter i ciągnął przede wszystkim również reprezentację Holandii.
Tak. Oranje, tak.
Świetna wizja, stałe fragmenty gry, przegląd pola, umiejętności techniczne, strzały z dystansu, nawet strzelanie z główki.
A nawet z główki strzelił z Brazylią.
Tak więc z pewnością jest to też jeden z tych piłkarzy, których akurat nasze pokolenie, czyli moje Krzywego, będzie bardzo, ale to bardzo dobrze kojarzyć, bo wiele meczów z tym piłkarzem w roli głównej oglądaliśmy.
Kojarzę najlepiej chyba. Tak jest. Okej, lecimy dalej. Zobaczmy, kto tutaj się nam pokaże. Środkowy obrońca. Normalnie ta linia obrony cię tylko i wyłącznie przeze mnie jest kreatywna.
Bo jesteś wysoki, dlatego ciągną do ciebie takie karteczki, żebyś selekcjonował obrońców.
Tak, no to słuchajcie, ja postawię na drugiego obrońcę, który co prawda nie wiem, czy partnerował akurat w linii obrony Koemanowi.
Partnerował w 88.
Tak. Właśnie nie byłem pewien, czy Koeman nie grał wtedy wyżej. Ale chodzi oczywiście o wspomnianego już dzisiaj przez ciebie Franka Rijkaarda, który przecież właśnie należy do już dwukrotnie wspomnianego tercetu z Mediolanu.
Franka Rijkaarda.
Wiadomo, Van Basten, Gullit, Rijkaard. 73 spotkania w barwach tejże reprezentacji. Również spora elegancja w grze. Również potrafiący doskonale wykonywać te obowiązki należące do obrońcy, który gra w systemie futbolu totalnego. Też bardzo charakterystyczny, jeżeli chodzi o wygląd, tak jak jego kolega z boiska, bo akurat może nie był rudy, ale ta fryzura dreadowa również wbijała w pamięć.
I wąsik, który czasami się pojawiał.
Tak jest. Nasze pokolenie akurat może go kojarzyć z 2006 rokiem i Barceloną, kiedy to właśnie on prowadził tęże drużynę.
Już więcej nic nie mów, bo ja do dzisiaj przeżywam ten finał Ligi Mistrzów, ale Krzywy też ma coś do powiedzenia w tym temacie negatywnego, dlatego że on często kibicuje Niemcom, a w 90 roku Rudi Völler.
Ja wiem. Krew cię zalewa. Właśnie, dokładnie. Ja bardzo lubię reprezentację Niemców, a Rijkaard jest tym piłkarzem, który tę rywalizację troszeczkę zaognił, ponieważ Jak Adam już powiedział właśnie w tamtym roku, podczas jednego ze spotkań napluł mu w twarz. 2 razy.
Tak, dwa razy. Dokładnie w tył głowy, ale wszyscy potem się z tego śmiali, że Rudi Völler będzie musiał chyba trzykrotnie myć głowę, bo to było na tyle jakby niefajne, jednocześnie także symboliczne, że wbiło się w pamięć wszystkich kibiców piłkarskich z tamtego okresu.
Oj, tak.
Jeszcze bardziej chyba, tak jak Krzywy już słusznie zauważył, podsycił tym samym tą rywalizację niemiecko-holenderską, o której również powinno się mówić.
Właśnie, właśnie. Mhm.
No i kolejne sprzężenie z Barcą, jakby nie było.
Tak, tak.
Tutaj to jest symptomatyczne przy okazji Holendrów. Trener Rinus Michels, nie może być nikogo innego. Przez wielu uważany za jednego z...
Oj, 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 co tam się dzieje?
Tak, zdarzają się czasami takie rzeczy, Nikodem nam zasabotował nagranie. <laughs> W każdym razie Rinus Michels, postać, która selekcjonowana jest do wielu rankingów najlepszych menadżerów w ogóle w historii świata piłki.
Tak.
France Football ogłosiło go tym pierwszym, najwybitniejszym w swoim rankingu, więc to już samo w sobie o czymś świadczy. Przyjaciel...
Twórca futbolu totalnego, który co chwilę tutaj wspominamy.
Tak, dokładnie. Przyjaciel Cruyffa, ktoś, kogo sam zainteresowany, czyli ten główny bohater tworzenia totalnego futbolu, czyli Johan Cruyff, wspominał po latach, mówiąc, że to był jego mentor, to był jego przyjaciel, ktoś, od kogo się uczył.
Mhm.
Nie tylko totalnego futbolu, ale też podejścia do spraw związanych z futbolem, do spraw okołofutbolowych, pewnie także i życiowych, więc grzechem byłoby takiego mentora tutaj nie umiejscowić.
Mhm. Tak jest.
Poza tym 4 epizody w reprezentacji Holandii. Te najważniejsze, czyli chociażby w roku 1974, kiedy Holendrzy byli o krok od zdobycia tytułu mistrzowskiego w mistrzowskim turnieju, czyli Mistrzostwach Świata.
Mhm.
Wtedy starli się znowu z Niemcami po raz kolejny.
Tak.
Mają to w zwyczaju w swojej historii piłkarskiej się z nimi mierzyć. No a dodatkowo też autor sukcesu z roku 88. To był ten pan, który się łapał za głowę po uderzeniu Marco van Bastena. Tak więc wybitna postać.
Kto się wtedy nie łapał za głowę?
Tak, Rinus Michels jest trenerem naszej reprezentacji Oranje.
Okej, zobaczmy, kto będzie następny. O, dobra, nie zamieszałem, więc dobra, tak.
Ciepłe karteczki, unikamy tego.
<laughs> Bramkarz. No to kto to może być?
<laughs> To było przeznaczenie, to było przeznaczenie.
Ktoś, kto mógłby walczyć o miejsce w 11 wszechczasów Manchester United. Czy wiadomo, Edwin van der Sar. Swego czasu miał on najwięcej występów, wiadomo, kiedy już przegonił Franka de Boera.
Mhm.
To jest ktoś, kto również długo grywał, a niestety nie zdobył nic, chociaż był wiele razy dość blisko. 130 występów na Mistrzostwach Europy zagrał 16 razy, co jest dość sporo. Poza tym klasa sama w sobie, bramkarz, jeden z najlepszych na świecie. No to trzeba jednoznacznie tutaj podkreślić.
Ktoś to przecież na Mistrzostwach Europy no pechowo, no niestety właśnie z Czechami odpadał, a mógł doprowadzić tę drużynę do finału. Kurczę, no o nim można mówić tyle.
Najwięcej minut w reprezentacji Holandii.
O.
Ponad 10 tysięcy minut. No to jest też logiczna konsekwencja tego, że to był bramkarz, więc on regularnie prezentował się w pełnym wymiarze czasowym.
Właśnie, bardzo rzadko zmieniany.
Poza tym najwięcej występów na Mistrzostwach Europy, więc naprawdę bardzo, ale to bardzo ikoniczna postać w holenderskim futbolu.
Prawda jest taka, że jeżeli ktoś z nas słyszy hasło Holandia bramkarz, to widzi chyba tylko Van der Sara, więc stawiamy właśnie na niego.
Prawda, prawda. No dobra, zostały jeszcze 3 pozycje. Zobaczymy, kogo tutaj wylosuję.
Zobaczmy.
Jest SPO, jest SPO, więc nie może być nikogo innego. To musi być Johan Cruyff. Wybitna postać, zresztą już wspomniana przez nas. Trzykrotny zdobywca złotej piłki, podobnie jak Van Basten.
Tak. Czyli już mamy ich 7.
Tak, 2 razy z rzędu. Dołożył jednocześnie te 3, żeby skompletować 7. Mogło być 8, gdyby Sneijderowi nie zabrali. Ale dobra, zostawiamy już ten wątek.
Tak, tak.
Johan Cruyff, twórca futbolu totalnego. Jeżeli ktoś jeszcze nie czytał książki, to serdecznie z Krzywym polecamy.
Tak, biografia bardzo ciekawa.
Tak, obrazująca to, jak tworzył się na oczach tych wielu młodych, późniejszych gwiazd piłkarskich ktoś kolosalny dla świata piłki.
Mhm.
Zresztą nie bez powodu on jest nie tylko w XX wieku, ale w ogóle w rankingach pokazujących największe postaci w historii tej cudownej dyscypliny sportowej uważany za jednego z najważniejszych pionierów, bo to on wprowadzał tak naprawdę te
Tak. Gdybyśmy robili kiedyś jedenastkę wszechczasów XX wieku, to myślę, że spokojnie by się w niej znalazł.
spokojnie, te ofensywne koncepty do futbolu i tak dalej, i tak dalej. Eric Cantona, taki cytat, na który teraz się powołam.
No.
A przecież wiemy, jaki charakter ma Eric Cantona, jakim krnąbrnym był piłkarzem, jaką charakterystyczną jest osobowością. Powiedział, że to był osobnik, który wpłynął na niego piłkarsko w niesamowitym stopniu. Obserwował go, chłonął tą miłość do piłki. No i to chyba mówi samo przez się. Też tych występów i bramek powinien mieć zdecydowanie więcej. Johan Cruyff, specyfika czasów, w których występował. No i też ktoś, kto stworzył takie dość naturalne połączenie na linii reprezentacja Holandii, czy też Holandia i Barcelona. Ktoś utożsamiany zresztą z Barcą, z reprezentacją Holandii i Ajaxem.
Tak.
Wybitna postać.
A skończył w Feyenoordzie.
A skończył w Feyenoordzie, tak, to też warto podkreślić. A później przejął Lejce w Ajaxie.
Ale taka... No i kojarzony przede wszystkim z numerem 14 i co ciekawe w Amsterdamie tramwaj numer 14 nosi, znaczy ta linia nosi jego imię.
No i też te cudowne imprezy w latach 70. no, nie obyłyby się bez udziału Johana Cruyffa.
Tak. Dobra. Ostatni piłkarz z mojej strony. Prawy pomocnik. Uwaga, kto to może być? Ktoś, kto na prawej stronie jest, ale schodzi na lewo.
<laughs> Tak, widzieliśmy, celowo to podkreślamy, bo widzieliśmy z Krzywym przed nagrywaniem tego odcinka takiego mema, w którym jest przyszłość Arjena Robbena zarysowana w menadżerce.
Tak. Jako menadżer, gdzie wszyscy na prawej stronie.
Jedenastka, wszyscy na prawej stronie. <laughs>
To by tak mogło dość ciekawie Wyglądać później.
Tylko lewonożnego bramkarza, który strzela, byś musiał wyłapać. Ederson, o.
Czech też kiedyś by mógł być.
Ederson jest lewonożny? Chyba tak.
No, w każdym razie Robben. Ktoś, kto przecież razem ze Sneijderem tworzył taką parę, powiedzmy, bardzo bramkostrzelnych pomocników. No, czy Robben, wiadomo, podwieszony momentami był jako napastnik, chociażby na Mistrzostwach Świata w 2014 roku. Gdyby miał trochę więcej szczęścia, mógłby zagwarantować w 2010 roku mistrzostwo Holendrom, bo jak dobrze niektórzy pamiętają, miał taką pamiętną sytuację 1 na 1 z Casillasem, gdzie to właśnie Iker się popisał, bo wyciągnął troszeczkę wyżej bodajże swoją prawą nogę, no i Robben strzelił prosto w nią.
Popisał.
Człowiek tak przewidywalny, a jednocześnie nieprzewidywalny, bo wiadomo było, że zejdzie na tą lewą, ale co zrobi później? Inaczej, chciałem powiedzieć, że wiadomo, że tak, o to mi chodziło.
Wszyscy się tak nabierali na to.
96 występów, 37 bramek, bardzo ważna postać dla Holandii na tych turniejach w XXI wieku. Gdyby właśnie miał więcej szczęścia, to pewnie po jakiś trofeum by z tą reprezentacją sięgnął.
No w 2014 była dobra ku temu okazja.
No wiadomo. Na początku swojej kariery był kojarzony bardziej z lewą stroną, ale wiadomo, że później to jego przekształcenie na tego prawego napastnika, prawego pomocnika schodzącego się tutaj utrwaliło i właśnie jest na naszej prawej stronie pomocy.
Mogli. Skrzydłowego. Musiało mieć miejsce. No dobra, została jedna kartka, więc będę mieszał tylko imitując, że coś tam jeszcze jest.
Nie losuj.
Jest napastnik, no jest oczywiście Robin van Persie.
O, Robin van Persie.
Oj, najwięcej bramek w reprezentacji Holandii, 50, ponad 100 występów.
Najlepszy strzelec. 50 bramek, 102 występy.
Tak, ponad 100 występów, 50 bramek. Statystycznie już samo w sobie to mówi, że to powinien być piłkarz, który w takiej jedenastce się znaleźć się powinien.
Mhm.
Jeżeli chodzi o moje pozytywne odczucia na temat tego piłkarza, to one oczywiście są ograniczone pewnym przejściem do rywala, ale właśnie chciałem powiedzieć, że nie przeszkadza mi to stwierdzić, że z racjonalnego punktu widzenia to jest ktoś, kto dorobek reprezentacyjny ma naprawdę imponujący.
Ale patrz na niego jako reprezentacja Holandii. Reprezentanta. Mhm.
Autor też jednej z najbardziej ciekawych, charakterystycznych, imponujących, ikonicznych bramek na Mistrzostwach Świata.
Tak, ta bramka jest na pewno symbolem mundialu.
Brazylia i wszyscy, którzy pamiętają ten mundial, na pewno również identyfikują go z latającym Holendrem Robinem van Persiem lecącym do dośrodkowania Daleya Blinda.
Latający Holender.
Fantastyczne uderzenie, które namalowało poniekąd jego obraz w reprezentacji Holandii, bo to się przewija w przeróżnych rankingach. To zdjęcie za każdym razem jest wyławiane.
Mhm.
W 2006 roku stawiał pierwsze kroki, kończył ten okres reprezentacyjny z opaską kapitańską na ramieniu, to też o czymś świadczy.
Tak.
Co prawda tutaj z przodu pewnie wielu pokusiłoby się chociażby o Dennisa Bergkampa, ale ta potężna lewa noga RVP Komponuje nam się idealnie z tym drugim napastnikiem, jednocześnie także pokazuje tą...
Albo Ruuda van Nistelrooya. Tak. Bardzo podobni do siebie momentami.
Tak, ale pokazuje tą komplementarność tej jedenastki, że tu jest sporo zawodników grających, dysponujących różnymi umiejętnościami.
No. Mhm.
Akurat Robin van Persie jest piłkarzem, który w większym stopniu zazębia się z Marco van Bastenem, moim skromnym zdaniem, chociaż oczywiście na Dennisa Bergkampa również by się znalazły argumenty, no ale oczywiście musieliśmy RVP docenić.
Tak.
Tym samym dobrnęliśmy do końca. To była nasza jedenastka Oranje. Bardzo dziękujemy za wysłuchanie tego materiału.
Tak jest. Napiszcie swoje propozycje.
Otóż to. I widzimy się w kolejnym na kanale Piłkarzyki już jutro. Bardzo dziękujemy.
Dzięki wielkie, cześć.
Dank u, dank u, dank u.
A nie dank jej?
Albo dank jej, nie wiem.
No.
To chyba zależy od...
Jeśli ktoś zna niderlandzki, niech napisze.
Dajcie znać w komentarzach, dokładnie. Trzymajcie się, cześć.
Pa.